Orędzie Mateusza Morawieckiego, a rząd okazał się przed wyborami nieugięty. Zapewne czeka nas pozew od Ukraińców, a to wszystko nie dla dobra Polaków, nie dla, dla dobra Polski, a dla wyborów, jak się możemy spodziewać. PiS zapewne wyczuł to, że rolnicy nie są zadowoleni z decyzji Kołodziejczaka, który przyłączył się do P O i wiedzą, że już taka rzesza ludzi za nim nie pójdzie. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że rząd przedłuża zakaz wywozu zboża z Ukrainy po piętnastego września. Zostawcie subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, może w końcu uda mi się zdobyć ten srebrny przycisk. E, jakąś łapkę w górę i lecimy. Zapraszam. Jak już mówiłam, rząd raczej nie robi niczego dla dobra Polaków w tej sprawie. Tylko chce, aby rolnicy oddali na nich swój głos. To jest oczywiste, bo inaczej słuchaliby Polaków w każdej sprawie, a nie tylko w takiej, która jest im na ten czas wygodna. Chcieliśmy zażądania ekshumacji zwłok ofiar zbrodni wołyńskiej. Nikt z rządzących nawet gęby w tej sprawie nie otworzył. Nie zlikwidowano emerytur dla Ukraińców z naszych pieniędzy. Pieniędzy, które przydałyby się polskim emerytom. Chcemy, aby powiedziano nam, ile wydaje się na imigrantów ze wschodu. Co robimy z imigrantami, którzy są przekazywani do nas z Niemiec? Rozumiecie, my nic nie wiemy. Nikt za nami się nie wstawia. A tu nagle wychodzi Mateusz Morawiecki, cały na biało, i wstawia się nagle za rolnikami. I spoko, zboże płynąć nie będzie, a co z owocami miękkimi zrobili, jak maliny na przykład? Co się stało z polskimi malinami? Zgniły na krzakach, bo polskiemu rolnikowi nie opłacało się nawet ich zbierać. I wiecie, Polacy mają wiele marzeń. Poprawa warunków w szpitalach, mniejsze kolejki do lekarzy, niższe podatki, a przedsiębiorcy lepszego prawa podatkowego, niższych składek Z U S, które zżerają małych przedsiębiorców. I wiecie, w kraju jeszcze jest wiele do naprawy. I mimo że rządzili osiem lat, nie za wiele z tych wszystkich problemów Polaków udało im się naprawić. Zatkali ludziom gęby socjalem i nikt się już więcej nie wychylał, póki dają pieniądze. Zaczęli jęczeć, jak pięćset plus nie było już tyle warte, ile im obiecano. Ale kochani, przyszła za to kolejna waloryzacja. Wejdzie osiemset plus i znowu słowa sprzeciwu, sprzeciwu znikną. No ale faktem jest, że zboże z Ukrainy nie powinno do nas płynąć. Tranzyt tranzytem, ale jakby nas nie oszukiwali, jakby nas nie wyzyskiwali, to takiej sytuacji by nie było. Ale Ukraina nie widzi w sobie żadnego problemu. Tylko daj i daj, bo nam się należy. A Polacy żrą chleb ze zboża technicznego. I wiecie, że nie ma czegoś takiego jak zboże techniczne. Ale tak sobie to wymyślili. Generalnie jest to zboże nieprzebadane, czyli po prostu, krótko mówiąc, niezdatne do spożycia. No ale zobaczmy, co dokładnie powiedział premier Mateusz Morawiecki. Jak podaje T V P Info, z całą pewnością po piętnastego września zakaz wwozu zboża z Ukrainy będzie nadal obowiązywał. Albo Komisja Europejska i brukselscy biurokraci przychylą się do naszego żądania, albo wprowadzimy te rozwiązania jednostronnie tak, jak już to raz zrobiliśmy.
I w tym aspekcie, i w każdym innym będziemy robili wszystko, by ten rynek ustabilizować, bo interes polskiego rolnika jest dla nas absolutnie nadrzędny, powiedział premier Mateusz Morawiecki, rozpoczynając we wtorek posiedzenie rządu. Premier na rozpoczynającym się posiedzeniu rządu podkreślił, że ze strony polskiej zakaz zostanie przedłużony niezależnie od stanowiska Komisji Europejskiej. Z całą pewnością po piętnastego września bieżącego roku zakaz wwozu do Polski zboża z Ukrainy będzie obowiązywał, zapewnił Morawiecki. Głos zabrał także wicepremier prezes PiS Jarosław Kaczyński. Ta sprawa została postawiona przez nas jasno. Polskie rolnictwo jest przez nas bardzo chronione. Mhm. Ukraina jest w stanie wojny, pomagamy im bardzo, ale jednocześnie dbamy o interesy i dobro naszego państwa. Jesteśmy gotowi wspierać naszych sąsiadów i to pokazujemy od pierwszego dnia wojny, ale przedłużymy embargo na wwóz produktów z Ukrainy. Do piątku obowiązuje unijny zakaz importu ukraińskiego zboża do pięciu krajów członkowskich graniczących z Ukrainą: Polski, Bułgarii, Węgier, Rumunii i Słowacji. Wszystkie te państwa domagają się od Unii przedłużenia embarga do końca roku. Decyzja w tej sprawie jeszcze nie zapadła. We wtorek w Parlamencie Europejskim odbędzie się debata na temat importu ukraińskiego zboża. No i ja jestem ciekawa, jak zareaguje na to wszystko Unia Europejska, czy sama Ukraina. Unia zapewne nałoży na nas za chwilę kolejne kary, ale czy powinniśmy rezygnować z tego pomysłu? No, wydaje mi się, że nie. Ciężko mi się to mówi, ale to dobra decyzja premiera. Ale, ale, słowa w T V P mogą się nie wszystkim spodobać. Więc zobaczmy, co na ten temat napisała Wirtualna Polska, bo tam padły jeszcze mocniejsze słowa. Interesy polskich rolników, polskiej wsi, ale i milionów polskich konsumentów będą dla rządu Prawa i Sprawiedliwości zawsze na pierwszym miejscu, zapewnił Morawiecki. Premier podkreślał, że Rosja, że kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, to Polacy zachowali się jak trzeba. Polskie rodziny z miast, miasteczek i wsi otworzyły swoje serca i drzwi do swoich domów, żeby przyjąć do swoich domów uciekające przed rosyjskim terrorem kobiety i dzieci, mówił, podkreślił, że Polacy dla Ukrainy zrobili więcej niż ktokolwiek inny w Europie. Wskazał jednak, że decyzja o wsparciu ukraińskich rolników przez Komisję Europejską, czyli możliwość wolnego przepływu produktów rolnych, zaowocowała wybuchem w Europie kryzysu rolnego. Chodzi oczywiście o spadek cen zboża. To, co miało być tylko tranzytem do krajów trzecich bardziej potrzebujących, okazało się mechanizmem pozwalającym na zalewanie krajów takich jak Polska tańszym ukraińskim zbożem, mówił Morawiecki. Niestety znalazły się w Polsce firmy, które za wszelką cenę chciały na ukraińskim zbożu zarobić i sytuacja polskich rolników ich nie interesowała, podkreślił. Przypomnijmy, że minister rolnictwa Robert Telus zapowiadał, że powstanie lista firm, które zarobiły na imporcie zboża z Ukrainy. Do tej pory jej nie przedstawił. Ja czekam na taką listę firm. Morawiecki w orędziu mówił, że Unia Europejska nie chciała dostrzec problemu i dlatego Polska zawiązała koalicję z innymi krajami ze wschodu, by zablokować import ukraińskich zbóż. Dopiero wtedy Komisja Europejska podjęła przychylne nam stanowisko chroniące polski rynek przed importem zboża z Ukrainy.
Polska utrzyma zakaz, czyli piętnastego września wygasa unijny zakaz. Morawiecki podkreśla, że od dwóch miesięcy rząd robi wszystko, by ten zakaz przedłużyć, ale do tej pory biurokracja europejska nie podjęła decyzji. Jesteśmy jednym z największych producentów zbóż w Europie i nie pozwolimy na to, by polskie rolnictwo, czyli jeden z czołowych sektorów polskiej gospodarki, był przez kogokolwiek niszczony. Niszczony przez zaniedbania brukselskich biurokratów, mówił. To są też zaniedbania rządu PiS, bo pozwolili na to, żeby ten rynek był zachwiany, bo otworzyli granice na wszystko i wszystkich. Morawiecki przekonywał, że wielki międzynarodowy biznes rolny i oligarchowie chcą zarobić kosztem polskiego rolnika. Nie ma na to naszej zgody, mówił. Morawiecki ponownie także postanowił uderzyć w P O P S L. My w przeciwieństwie do naszych poprzedników nie wahamy się powiedzieć stop. Nie czekamy na zgodę Berlina i brukselskich urzędników, gdy chodzi o obronę polskich interesów, o obronę bezpieczeństwa polskich rodzin i przyszłości polskich rolników, mówił. Podkreślał, że decyzja o utrzymaniu embarga ma na celu zabezpieczyć interesy polskiej wsi oraz interesy europejskiego rolnictwa. No i tutaj już padły mocniejsze słowa. Faktem jest, że no słabe jest docenienie ze strony ukraińskiej dla tego, co zrobili dla nich Polacy. Już nie rząd, ale Polacy jako naród. Żądanie od nas przez ukraiński rząd otworzenia granic na ukraińskie zboże jest już po prostu ciosem poniżej pasa. Bo ja nie chcę nic mówić, ale tylko przypomnę, że nawet czterdzieści tysięcy ton mrożonej maliny napłynęło do Polski z Ukrainy. Piszą w liście do premiera członkowie zarządu sadowników Rzeczpospolitej. To ponad połowa polskiej rocznej produkcji. Niektórzy plantatorzy już w czerwcu zdecydowali się na drastyczne ruchy i przestali zbierać owoce. To się działo w czerwcu i gdzie był wtedy rząd? No właśnie. Wtedy jeszcze było według nich daleko do wyborów. Dajcie znać, kochani, czy to dobry ruch Mateusza Morawieckiego? Czy będą na, na nas czekały jeszcze gorsze konsekwencje po takim zagraniu? Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!